Ale moi drodzy, witam serdecznie, kolejny odcinek i dzisiaj, przyjaciele, sprawdzimy prawdomówność Nubka oraz moją tak naprawdę, bo nawzajem przygotowaliśmy sobie 7 pytań odnośnie królestw, naszego sojuszu i ze wszystkiego, co tutaj się po prostu dzieje. Sprawdzimy dzięki wykrywaczu kłamstw, kto kłamie, a kto mówi prawdę. Zobaczymy, mam przygotowane 7 pytań. Potem je zobaczycie, żeby nie spoilerować, tak już widzieliście, jak już tak, to zacznijcie sobie film, jak już tak bardzo was tutaj ten ręka świerzbi. No ale dobrze, widzowie, łapeczkę zostawiajcie, subskrybujcie kanał i patrzcie. Palion Style, co to oznacza? Mój sklepik, zapraszam serdecznie, kupujcie takie rzeczy, jest wiele więcej, jak na przykład czapki na zimę, ale w sumie nie będę wam po kolei wszystkiego pokazywał, bo jest tego mnóstwo, albo mój brylok, patrz, taki. Moja postać z Minecrafcika, możecie taką zakupić, jest tego wiele, wiele więcej, sprawdzajcie właśnie z linku w opisie w moim sklepie, zapraszam serdecznie. Dobra, przed odcinkiem chciałem wam przedstawić kozacką gierkę pod tytułem World of Warships. Jest to w pełni darmowa giereczka, gdzie wcielacie się w bitwy morskie i sterujecie jednym z wielu statków na wodzie. W grze jest 500 przeróżnych statków, takie jak niszczyciele, krążowniki, pancerniki, lotniskowce, a nawet łodzie podwodne. Dzięki tej różnorodności możemy otrzymać totalnie inne wrażenia z rozgrywki. Możesz sterować tymi statkami na mapach o pięknych krajobrazach. Grafika gry jest po prostu piękna, a co najlepsze, w trakcie bitw waszej pogoda się zmienia. Wszystkie statki, którymi gracie, są odwzorowane na prawdziwych statkach. Jak chcecie zagrać w tą kozacką gierkę, to wchodźcie z linku w opisie, bo otrzymacie bonus na start gry o wartości 100 zł. Ale to nie wszystko. Do tego dostajecie 500 dublonów, 7 dni konta premium, 2 miliony kredytów, statek czwartego tieru. Możecie wybrać swój po ukończeniu 10 bitew. No i do tego dowódcę szóstego poziomu. Także wpadajcie właśnie tam i chcę wam życzyć samych wygranych morskich bitew. Dajcie znać w komentarzach, jak wam poszło. Świrujemy od razu do nubka, trzeba wybudować ten wykrywacz kłamstw, są potrzebne wszystkie rzeczy do tego. I zaraz zobaczymy, kto tu mówi prawda, kto nie. Czemu? O, czy on idzie do naszych tajnych rzeczy? Cześć, Nubek, co? Zabuduj to!
O, cześć. A, czekaj, czekaj.
Masz łóżko?
Te.
Dobra, dobra, bo trzeba ten. Dobra, Nubek, jak wiesz, ostatnimi czasy troszkę lekki zgrzyta się między nami, prawda?
No trochę dziwne to jest wszystko, bo tak wiesz.
No jest, że niby osiołek ja, ty moje królestwo.
Ty mi mówisz, ty mi mówisz.
Potem, że coś tam dałeś pochodnie Tojtowi, nie wiem. Chodź, sprawdzimy to wykrywaczem kłamstw. Przygotowałeś 7 pytań?
No! Wykrywaczem kłamstw? No ja mam pytania jakieś w głowie, na pewno, ale to ja mam tobie zadać?
No dobra, chodź, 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 chodź. No tak, ty mi, a ja tobie.
O kurde, o kurde.
Najwyżej z głowy będziesz wymyślał, jak ci braknie. Okej, ja ten wykrywacz kłamstw zbuduję tutaj. Dokładnie w tym miejscu.
O ja.
A czekaj, bo...
Czyli teraz
Nubek, jeszcze jedną rzecz, bo zapomniałem. O, właśnie to. Chodźmy do góry.
Czyli teraz wszystko się wyjaśni, nie?
No, teraz się wszystko wyjaśni, zobaczymy, kto mówi prawdę, a kto kłamie tak naprawdę. W sensie liczę na to, że ten wykrywacz kłamstw będzie działał oczywiście. Zobaczymy zresztą, zobaczymy. No mam przygotowane rzeczy.
Musi działać.
Dobra, to trzeba zniszczyć, to zniszczmy. Zrobimy go tutaj, tak w zamkniętym pomieszczeniu, żeby nikt nie widział. Nikt nie widział, nikt nie słyszał. Dobra.
Co to za bok?
Co to za blok? Taki schizowy trochę, nie?
No fajny.
Ale on nam pomoże wykryć właśnie nasze kłamstwa. Dobra, tutaj, tutaj i tu.
Fajny na mego.
Elegancko. Tu będziemy wchodzić. Zrobimy tak, że tu będzie ten dozownik. Cyk. Jakby to zrobić? <laughs> Albo nie mam pomysł, to trzeba zrobić tak, że ja będę dalej. Ty klikniesz ten przycisk. Redstone będzie leciał. Kliknij przycisk.
Dobra, już klikam.
Działa!
Działa?
Tak.
O kurczaki, czyli...
Kliknij przycisk. Okej.
O kurde.
Okej.
Czyli będzie...
Dobra, dam cokolwiek teraz, kliknij. Przycisk. No, elegancko, dobra. No to teraz tak, Nubek. Zanim wszystko, jeszcze nie wchodź, nie klikaj nic. Muszę rozłożyć elegancko ten. Cyk. Cyk. Dobra. Jedno muszę wyjąć.
Kurde, to...
Co się dzieje, Nub?
No dobra, zobaczymy, kto mówi prawdę, a kto nie. Ja już mam parę pytań do ciebie.
No tak, no tak. Spokojnie, spokojna twoja głowa, nie?
Ty wydaje, że kłamiesz.
Co ty mówisz?
Aś, się.
Dobra, dobra. Ja tu mamy te rzeczy. Okej. No i chyba wszystko, nie? Tu mamy jeszcze pochodnie.
Chyba tak.
Nubano, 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 nubano. Od kogo zaczynamy, co? Może ty pierwszy, z gagatku?
No to zadaj mi pierwsze pytanie, tak.
Dobra, dobra. Uwaga widzowie, czas zacząć sprawdzenie, kto mówi prawdę, a kto nie. Dobra, pierwsze pytanie. Czy masz do mnie szacunek? Masz do mnie...
Ja do ciebie?
No, czy masz do mnie szacunek?
Wiesz, bo...
Nie wychodź, nie wychodź poza, nie wychodź poza!
Aha.
No.
No, zależy, bo... No, bo patrz, bo masz już dirtowe królestwo, to jakby tak, ale ty mi to wmawiasz, więc jakby nie. Więc tak, no tak, mam szacunek. No, jeszcze mam.
<laughs> A, musiałeś to przeanalizować. Dobra, sprawdźmy, czy masz do mnie szacunek. Zielone tak, czy... Masz do mnie szacunek! No, Nubek, no, Nubek, no.
Ale mnie już zaczyna trochę denerwować, no ale dobra.
Co?
To zaraz ty idź.
Czemu denerwować?
Teraz ja tobie zadam.
Czemu denerwować?
No bo tak. No wstawaj tam.
Ale czemu denerwować, Nubek?
No bo mnie trochę już wkurzasz.
Czym?
Za to, że mi wmawiasz. Dobra, to teraz sprawdźmy.
Ale ty też mi wmawiałeś wiele rzeczy, no.
Dobra, to teraz patrz, sprawdźmy to.
No.
Czy ty mi zabrałeś osiołka i zmieniłeś jego nazwę tam?
Nie.
Na pewno to nie byłeś ty?
To nie byłem ja!
Ściągnij głowę, bo tutaj trzeba wszystko, żeby ten...
To nie byłem ja! To nie byłem ja!
Dobra, powiedz to teraz tak do siebie, żeby to maszyna przyszła.
To nie byłem ja, maszyno.
Chłopie, widzisz to?
<laughs> To jest zepsute!
Już pisało tam Palion, pisało to osioł Paliona.
To jest zepsute! To jest zepsute, Nubek!
To musiałem, dobra, ja już wszystko wiem, dobra, no ja wiem.
To jest zepsute!
Dobra, <coughs> czyli tak, no okej, no.
No. Okej, no dobra. Okej, a czemu nie mogę kliknąć tego? O, dobra. Okej, czy ja mam ci pytanie kolejne zadać, rozumiem?
No tak.
Szykuj się. Czy zmieniłeś moje królestwo na Dirta?
Oh my god, jakie pytanie.
Z zielonego na Dirta, czyli te królestwo, czy ty zmieniłeś? Na 100% o tym. Tak.
Kurde, no wiesz co, lubię Dirta, ale wydaje mi się, że nasz pakt jest taki, że ja bym tego nie zrobił.
No. Ale czekaj, czy wydaje ci się tylko, czy ty... Co, ty nie wiesz, czy to zrobiłeś, czy nie?
Nie, to nie ja, po prostu nie ja, odpowiem, nie ja, ale pamiętaj,
To co tak... Jezu. No dobra, dawaj. No to sprawdźmy to. No co?
widzisz? Nie ja, ja mówię to jest prawdę.
Kurde, kurde.
Czyli co, kto to mógł być, jak nie ja?
Okej. No dobrze, no dobrze. To zróbmy teraz tak.
Czy to byłeś ty? Czy ty to zmieniłeś?
Nie, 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 nie. Dobra. Nieważne. Lecimy, okej?
<laughs> Czemu ty tak patrzysz?
Co?
Czemu tak myślałeś?
Nieważne, nieważne. Bo coś mi tu nie gra po prostu z tym.
A, no dobra. No dobra, dobra, to...
To jest zepsute, jak to teraz znowu nie wiem. Dobra, dobra, sprawdźmy. No, dawaj pytanie.
Dobra. Czy to ty wypuściłeś moje świnki, czy to był Wojan, bo nie wiem, ale to wtedy jak nie był zamknięty.
To nie byłem ja!
Aha. Na pewno.
To nie byłem ja! To czemu to jest na zmianę? To jest niemożliwe, to jest pod ciebie, to jest pod ciebie, to jest niemożliwe.
Nie, ty mnie oszukujesz.
No nie, to nie byłem... <laughs> Nie chciałem, czemu ja się w to bawię, w tego Czemu ja się... Dobra, dobra, ja muszę sprawdzić to na innych pytaniach. Dobra, zostawmy to, rozumiem, że jesteś teraz zły na mnie, ale jeżeli to każde pytanie mi odpowie na złe, to jest zepsute po prostu.
No trochę nie fair to jest, że to właśnie...
A, dobra, które teraz? Ja nie mogę, trzecie pytanie. Nie podoba mi się to, Nubek, bo... Nie podoba mi się to, czekaj, odświeżmy, chodźmy troszkę, odczekajmy sekundę, okej? Bo mi się wydaje, że to musi odsapnąć sobie ta maszyna.
Dobra, to... A może faktycznie.
Spójrzmy na słońce.
Oh my god.
Pochuchajmy, czekaj, poklupię to jak taki stary telewizor. Jak taki stary telewizor z głowy, coś tak robi.
<laughs>
<laughs> Dobra, dobra, możesz wejść. Uwaga, Nubek. Tylko bądź szczery, okej?
No i to najstarszy na świecie.
Czy pilnowałeś Wojana w więzieniu bez przerw? Czyli cały czas się na niego patrzyłeś.
Co?
Nie.
Ci... Co?
No nie.
To co ty robiłeś? Dobra, co robiłeś?
No, najpierw zobacz, czy to jest prawda, czy nie, zobaczymy.
No, ale odpowiesz mi na pytanie.
Tak.
Dobra. Tak, to prawda, że... Nie patrzyłeś na niego cały czas?
No nie, bo palion, bo ja po prostu na przykład raz byłem po dirta, ale to tylko chwilę, to dosłownie tak na chwilę i po jedzenie byłem, no ale to szybko, to chyba nie jest źle, nie?
Może kurde, ty mu przez sen otwierasz, no nie wiem.
To ja otwieram, ty jesteś... Nie, teraz to są pomówienia akurat grube.
No nie wiem, dobra, ale mówisz, masz prawdę, okej. Nie wiem, dobra, zobaczmy.
Mówię prawdę.
To jest na zmianę, ja będę miał teraz czerwono, o ile zakład?
Dobra, dobra, teraz nie. Ty mnie lubisz.
Co nie? No na 100% tak. A, czy co?
Ty mnie, ty lubisz.
<laughs> Czy ja cię lubię?
Tak.
Uwielbiam.
No to dawaj, klikaj, no. Dawaj.
Uwielbiam cię, tak?
No dawaj, no.
Tak?
Tak, lubisz mnie, dobra, dawaj. A, no masz szczęście.
Jest! W końcu, dobra, czyli działa ta maszyna.
No to żółwik.
No pewnie, że cię lubię. Żółwior!
A bo rednem.
Żółwior! Co? A, okej, przepraszam. Zjedz sobie.
Dobra. No dzięki.
Bo cię lubię.
No ale nie podlizuj się, bo to mogło akurat wykryć kłamstwo takie.
Bo cię lubię. Tak, tak, myślisz?
To się... No.
Okej. Uwaga, pytanie. Czy pomagasz Wojanowi?
Nie. No, no widzisz? Najszybsze.
Ja nie wierzę, ty.
No, no serio, no serio, nie pomagam, dlaczego miałbym pomagać?
To jest niemożliwe, to jest niemożliwe. Ta maszyna jest pod ciebie. To jest nie...
No jakim cudem, jak ja mówię prawdę, chłopie, no.
Dobra.
No to teraz co?
Okej.
Boli cię prawda?
Nie.
Debilu? No, dobra, to teraz pytanie.
Mhm.
Czy miałeś taki moment, że chciałeś zerwać sojusz ze mną?
Tak.
Ty dziadu jeden.
No co? Pewnie też miałeś taki moment.
Nie, absolutnie.
Tak? O, widzisz, kłamie. Ha, i co? Przecież nie chcę z tobą zerwać sojuszu.
<laughs> Haha, dzięki, panie, ale ty jesteś super.
<laughs> No przecież widzisz.
Wiedziałem, że ja bym nigdy nie zerwał, ty też jednak.
<laughs> No przecież mówię, to jest oczywiste, Nubek, no błagam.
<laughs> No dobra.
No, <laughs> nigdy.
<laughs> Czyli takie rzeczy to są... Dobra.
Sojusz do końca życia, no. Dobra, tylko skup się.
Dobra. Ej. No kurde, dobra.
Dobra. No dobra, test. To jest testuj. Czy chcesz przejąć wszystkie królestwa?
Zależy, bo nie dopracowałeś pytania, czy z tobą, czy sam.
No sam.
Nie, nie, nie. Może z sojuszu. To powiem, że tak, bo chcę.
Ale sam. No, czyli chcesz przejąć wszystkie królestwa sam?
No nie, z tobą.
No ze mną nie, ja mówiłem sam.
Nie, z tobą było.
Nie, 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 ja mówiłem sam. Pytanie było sam.
No dobra, no to chciałbym przejąć, no to sam, ale te...
A widzisz, wykrywacz kłamstw słyszał pytanie i słyszał odpowiedź, widzisz?
Kurde!
Widzisz?
Nie ma mi zasówka.
Coś mi się tu nie podoba, ja już widzę to po tym królestwie, wiesz? Zaraz od Wojana będzie dirtowe, co?
Dobra, dobra, dobra. Mam teraz pytanie do ciebie jedno.
Tak? Tak? <laughs> Jedno? Ja, no.
Ty masz tajny sojusz z Wojanem i mnie robisz z konia.
Nie.
Tak?
No nie.
Ty dziadu jeden, ty!
<laughs> No, przez... Jaka cisza była!
No ty mnie zrobisz z balona, czy co?
No nie! Aaaa!
Kurde!
Przestań mnie gonić! A! Nie, bo mnie zabijesz!
To mówi. To prawda była czy nie? Pytam.
<laughs> Nubek, nie zabijaj mnie, bo zaraz zginiesz. Nubek, to nie była prawda. Gdzie ty jesteś?
No idę.
Nubek, czy po moim zachowaniu widać, że chcę mieć sojusz z Tojtem? To bardziej po twoim widać niż po moim.
Chyba to. No ale co ja robię takiego?
No bardziej mu pochlebny jesteś niż ja. To znaczy, że... <laughs> Bo nie znasz takiego słowa. To znaczy, że bardziej mu się przystawiasz, dajesz mu jakieś rzeczy i tak dalej.
Ja cię przystawiam?
No.
Do Wojana?
No.
Nie.
Tak.
Absolutnie.
No tak. Gdzie ty jesteś, Nubek?
No kurde, bo mnie zabiłeś, no nie masz nawet serca nie zabijać.
No dobra, no sam mnie byś zabił, to musiałem się bronić, tak? To była już tylko wyłącznie obrona moja po prostu. Chodź, chodź, bo zostało parę pytanek.
No dobra.
Zostały mi, uwaga, dwa pytanka.
Mam i też dwa. No dobra.
No to smyraj tam od razu.
Dobra.
Czy chcesz przejąć Wojanowice? Nie chodzisz nawet do królestwa.
Nie.
Nie? Pokaż to. No to jest niemożliwe!
A co ty mnie masz za jakiegoś debila złego?
No co to jest niemożliwe? To jest niemożliwe. Nie chodzi nawet nie o to, bo ja wiedziałem, że ten, tylko chodzi o to, że ten wykrywacz kłamstw chyba działa, że to jest wszystko, nie wiem, mówisz prawdę.
No działa, no przecież mówię ci.
Ale ja ci nie schowałem osiołka, to nie byłem ja. Nie schowałem ci, nie uwolniłem zwierząt.
No tak, u mnie działa wykrywacz kłamstwa, u ciebie się zbugował, no tak.
Tak, się buguje właśnie za każdym razem u mnie.
Zbugował się.
No.
Dobra, dałam pytanie. Czy powiedziałeś Palionowi o tajnym magazynie i tajnych przejściach?
Nie, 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 nic.
Klikaj.
Ani mru mru. Nie, no dobra, nie, mam gdzieś.
Dobra, jesteś fałszywy, chłopie.
Nie, nie! Mam gdzieś to!
Dobra, dobra.
To jest, czemu za każdym razem jak ja coś powiem, to jest inaczej, a jak ty mówisz, to jest idealnie.
Dobra. Dobra, dawaj. Dobra. <laughs> Ty jesteś po prostu fejkowy, chłopie.
Zepsuta maszyna! Nie, nie! Zepsuta maszyna!
Dobra, dobra. No, nie będziemy się teraz śmiać.
Czy zdradziłeś Wojanowic tajemnicę naszych królestw?
Nie.
Wojanowi, Wojanowi, sorry, nie Wojanowic.
Nie, nie, absolutnie.
Wojanowi. Co było?
Właśnie nie wiem.
<laughs> Zielone chyba.
Cześć.
No co? Drugi raz zielone wyskoczyło!
No bo mówię prawdę, chłopie, no to co?
To jest niemożliwe, to jest niemożliwe, to jest niemożliwe. A jak ja bym dał?
No ale mówię...
Czy chcę przejąć Wojanowice?
Czekaj.
Nie.
No to widzisz, jest prawdziwe, chłopie.
Nie, nie!
Jest prawdziwe, dobra, dawaj, ostatnie pytanie, dobra.
Nie, dobra, czekaj.
Mam ostatnie pytanie, najważniejsze.
No. A ja mam... Czekaj.
Ja mam ostatnie.
A no nie, ja już tak, ty masz ostatnie, no.
Dobra, słuchaj tego. I odpowiedz. I teraz musisz na serio podpowiedzieć.
No. Dobra.
Ty chcesz mnie oszukać.
Nigdy w życiu.
Okej.
No Jezu, chociaż raz. Dobra, Nubek, nie, ta maszyna jest do kasa... No nie, ale nie, że mnie bijesz.
Nie jest do kasacji.
Jest do kasacji, jest do kasacji.
No nie jest do kasacji. Ale...
Jest do kasacji.
No chłopie, ona działała, wiedziałeś, że wszystko powiedziałem dobrze?
No dobra, ale bo mieć farta.
Dobra, idę na chatę. Ty jak nie chcesz, to nie. Ja mi się wydaje, że po prostu ty trochę coś męcisz i kręcisz.
No nie! Jezu, Nubek! Nie, nie, no.
Dobra, idę.
Widzowie, to jest niemożliwe, przecież wy wiecie, że to jest losowe, nie? Ale to jest niemożliwe, że akurat u niego było wszystko git. Dobra, nie wiem, może faktycznie kłamie, może przez sen, nie wiem, nie wierzę w to.